No dobra. Dobra, więc taka to jest mała porada dla początkujących graczy, którzy jeszcze nie, albo jeszcze nie wbili dwa tysiące dwadzieścia światła, albo chcą szybko sobie wbić dwa tysiące dwadzieścia światło. To jest maks, y, tak zwane światło na armorze i na broni. No po prostu, żeby inni gracze po prostu, y, no, nie narzekali, że macie małe światło. To są dosyć częste takie sytuacje, że niestety jak jest nowy gracz i ma mały light, to na przykład nie możesz polecieć na nocny szturm, bo nocny szturm jest na przykład od dwa tysiące piętnastego światła, to czyli dwa piętnaście światło, tak? I to jest tak zwane minimum, a nie masz z kim grać i jesteś sam, tak? Bo kwestia jest tego typu, jeżeli masz małe światło i chcesz lecieć na nocny szturm, znaczy grać nocny szturm, to dobiera ci graczy, którzy mają tam, nie wiem, tysiąc dziewięćset, tysiąc, coś takiego, dwa tysiące światła. Ale jeżeli zlecisz sobie tutaj, o, ja pokażę jeszcze raz na tym, na, na mapie. Wchodzisz sobie na mapę, tak? Wchodzisz sobie na wieczność, wchodzisz sobie rytuał dziewiątki, odpalasz tą misję, tak? A czy misję, tą lokalizację, tak? Zlatujesz tak jak ja, to jest taka lokalizacja, całkiem fajnie wyglądająca, nie mówię, że nie. Po lewej stronie, czyli po prawej stronie tej pani, która tutaj unosi się w powietrzu, tak? Podchodzisz sobie do tej skrzyneczki, otwierasz sobie skrzyneczkę i masz darmowy armor, darmowe bronie. To są darmowe przedmioty, tak? To są darmowe przedmioty i to też jest darmowy przedmiot. A propos przedmiotu muszę to wyciągnąć. No i tu masz armor już podbity do ósemki. Jak wejdziesz na ósemkę, to zobacz, już masz armor wyciągnięty na tej zasadzie. Ale to nie oznacza, że nie będziesz musiał robić, jak to się nazywa, rangi strażnika od, od pierwszego, tak? Ale plus jest taki, że już masz armor na dwa tysiące dwadzieścia, tak? I możesz praktycznie wszystkie aktywności grać, tak na dobrą sprawę. Ponieważ nocne szturmy niestety tak zrobili, to jest też takie wymaganie przez chyba, nie wiem, Bungie bodajże. Tutaj masz dwa tysiące piętnaście światła, limit mocy aktywności osiągnięty, tak? dwa tysiące piętnaście. To i to jest takie chyba minimum, że tak powiem, można, można lecieć. Tutaj szturmy są od tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. E, tego typu jakieś tam zawody są chyba też od tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć, z tego co pamiętam. Tak, tu jest jakaś tam nawała trochę mocniejsza, na, na takim mocniejszym, tak.
Tu jest dwa tysiące czterdzieści, ale to jest y, wielki mistrz, tak? Ale mówię o tym, o tej aktywności. dwa tysiące piętnaście, tak, dwa tysiące piętnaście i możesz normalnie sobie grać, tak, bez ciśnienia, wlatujesz sobie, wlatujesz sobie na tą lokalizację tutaj, tak, bierzesz sobie, podchodzisz tu, naciskasz kwadrat, tak, i masz snajperka. Całkiem niezła jest, powiem szczerze, nawet bardzo dobra. Ja akurat mam Tytana, tak, ale na każdej postaci możesz sobie to wyciągnąć i masz normalnie dwa tysiące dwadzieścia. Później jak grasz jakieś misje, czy powiedzmy, nie wiem, jakieś zadania sobie robisz i dostajesz wyborne engramy, tak, to już wypadają ci na, twój, na twoje światło, czyli na dwa tysiące dwadzieścia rzeczy ci lecą, tak, na tej zasadzie. Wyborne engramy wyskakują na dwa tysiące dwadzieścia. Więc polecam Was, tak powiem, miło Wam polecam to zrobić. To jest taki mój e, tak zwany poradnik dla świeżych graczy, dla nowych graczy, którzy dopiero zaczynają, że tak powiem, zabawę w Destiny dwa. Tak, więc jak najbardziej z całego serca Wam polecam sobie tutaj zrobić to i zacząć grać po prostu normalnie, tak, żebyście nie musieli się martwić, że moby was leją, że tak powiem. Znaczy te N P C-ki. Pozdrawiam, cześć.